Na samym początku niemieckiej okupacji problem powstania zbrojnego wydawał się dla Polaków bardzo prosty. Otóż liczono na to, że na wiosnę tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ruszy francuska ofensywa, wówczas Niemcy zostaną pokonani, a w kraju wybuchnie powstanie powszechne i wszystko skończy się na wiosnę tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Więc wtedy w Polsce pod okupacją, w pierwszych miesiącach okupacji mówiono: im słoneczko wyżej, tym Sikorski bliżej. Dlatego też niektórzy dowódcy polskich oddziałów partyzanckich, jak na przykład major Henryk Dobrzański-Hubal, nadal prowadzili walkę z Niemcami, nie składając broni, ponieważ uznali, że na wiosnę tysiąc dziewięćset czterdziestego roku dojdzie do francuskiej ofensywy i wówczas wezmą udział w powstaniu powszechnym. Takie bardzo w zasadzie nierealistyczne podejście do sprawy skończyło się w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, kiedy Niemcy zaatakowali Francję. Wówczas sprawa zaczęła się bardzo komplikować. Upadek Francji spowodował, że odzyskanie przez Polskę niepodległości oddaliło się w czasie. Jednak mimo to myślano o powstaniu powszechnym i czyniono przygotowania. W Anglii szkolono cichociemnych, czyli specjalnych oficerów, którzy mieli przede wszystkim stanowić kadrę odradzającej się armii polskiej, gdyby doszło do powstania powszechnego. Jednocześnie też w kraju podjęto także przygotowania. Armia Krajowa gromadziła zapasy żywności, amunicji, uzbrojenia oraz także organizowała kwatermistrzostwo oraz służbę sanitarną na wypadek wybuchu powstania. Niestety wybuch powstania nie był możliwy powszechnego z kilku powodów. Przede wszystkim zbyt mało było broni, żeby stworzyć na tyle silną armię, żeby mogła zwyciężyć, pokonać Niemców. Przede wszystkim tutaj zorganizowane przez Brytyjczyków zrzuty dostarczyły zbyt małą ilość uzbrojenia, aby polskie podziemie mogło rozpocząć powstanie. Jednocześnie też straty sprzętu zrzutowego wyniosły około co najmniej sześć procent tego, co zostało zrzucone, czyli to są niemałe straty. Lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku sytuacja zaczęła się zmieniać. Wszystkim tutaj na polecenie polskiego rządu na uchodźstwie, szczególnie naczelnego wodza generała Władysława Sikorskiego, <clears throat> rozpoczęło się wznowienie akcji sabotażowej na dużą skalę. I tutaj skierowano ten wysiłek wszystkim na transport kolejowy, psucie parowozów i produkcję przemysłu zbrojeniowego. I w tym okresie przygotowania do powstania y, trwają jednak y, trwają w szczególnej sytuacji. I tutaj te przygotowania miały inny charakter niż po niemieckiej agresji na Związek Radziecki. Przygotowania do powstania jeszcze rozpoczęły się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym. Wówczas pułkownik Stefan Norbert Rowecki przyjął jako podstawę załamanie się nieokreślonej bliższej przyszłości niemieckiej armii, aż do całkowitego rozpadu. I był to niezbędny, według pułkownika Roweckiego, warunek dla wywołania powstania powszechnego, przewidywania e, dotyczące na przykład Związku Radzieckiego. Komendant Armii Krajowej, wtedy jeszcze Z W Z, czyli Związek Walki Zbrojnej, w raporcie operacyjnym numer pięćdziesiąt cztery z piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku opisał w następujący sposób. W obecnej chwili trudno jest przewidzieć, jakie będzie konkretne położenie Sowietów w końcowej fazie wojny. Istnieje tu kilka możliwości, które dadzą się sprowadzić do dwóch najbardziej istotnych. Rosja do ostatnich niemal dni została zachodnią neutralność, wciąż utrzymując na swojej zachodniej granicy liczną nienaruszoną armię, gotową do marszu na podbój rewoltującej się Europy. Rosja jest w stanie wojny z Niemcami, Japonią, ewentualnie lub Japonią i ewentualnie Niemcami. I tak w pierwszym wypadku nasze zbrojne wystąpienie przeciw Rosji byłoby całkowicie pozbawione szans, bez dostatecznej broni, bez możliwości zmobilizowania się postawilibyśmy tysiące naszych najlepszych ludzi pod motorowy walec, ciągnących na zachód olbrzymich hord sowieckich, nie osiągając poza dalszym wyniszczeniem kraju i masowym rozlewem krwi żadnych efektywnych rezultatów. W drugim przypadku najprawdopodobniejszą wydaje się ewentualność, że Niemcy zadadzą Rosjanom szereg klęsk militarnych, wdzierając się głęboko w terytorium sowieckie poprzez Ukrainę. Może i to musi bardzo wydatnie Wstrząsnąć strukturą Sowietów, osłabić ich spoistość i zagrozić ich, ich ustrojowi, jak również poderwać wartość bez tego obezwładnionej niepowodzeniem armii. I wówczas przy tej właśnie hipotezie pułkownik Rowecki widzi możliwość wywołania powstania przeciwko wyczerpanym Niemcom. Jednocześnie też wówczas Armia Krajowa miałaby siłę na to, żeby przeciwstawić się także Armii Czerwonej. Natomiast pułkownik Rowecki był ten, w tym wszystkim realistą, ponieważ widział także inny przebieg wypadków na froncie wschodnim. I wówczas pisał: nie można wreszcie wykluczyć takiej możliwości, choć wydaje się ona mało prawdopodobna, że w wojnie rosyjsko-niemieckiej sukcesy będą po stronie bolszewików i że zdołają oni wyprzeć Niemców z Polski. Rzecz prosta, byłoby wówczas szaleństwem przeciwstawiać się zbrojnie wkraczającemu przeciwnikowi, który okazał się tak potężny, że zdołał pobić armię niemiecką. Rola nasza polegałaby na utrzymaniu nadal w konspiracji całego aparatu z przedstawieniem, przestawieniem się na przygotowania powstańcze na moment, kiedy z kolei ustrój i państwo sowieckie zaczną się załamywać. Tutaj pułkownik Rowecki podchodził do sprawy bardzo realistycznie. Uważał, że nie można rozpoczynać zbyt, przed, zbyt wcześnie akcji powstańczej, ponieważ mogłaby się zakończyć klęską. I tutaj był w opozycji do części osób z polskiego podziemia, z państwa podziemnego, którzy chcieli od razu rozpoczynać akcję powstańczą oraz dywersję. Jednocześnie miał też problem, ponieważ nie wszystkie organizacje konspiracyjne chciały się podporządkować i scalić z Armią Krajową. Jednocześnie też każda partia polityczna miała ambicje, aby mieć własną organizację konspiracyjną, więc był to właśnie poważny problem, aby scalić wszystkie organizacje konspiracyjne. I wówczas w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku doszło do pierwszej poważnej próby wszystkim sprawności polskiego podziemia. Wówczas odpowiedzi na niemiecką akcję wsiedleńczą na Zamojszczyźnie bataliony chłopskie oraz Armia Krajowa rozpoczęło e, swoją własną akcję. Oddziały partyzanckie obu organizacji konspiracyjnych uderzały na oddziały niemieckie, a także na osiedla niemieckich kolonistów, odnosząc poważne sukcesy i zmuszając tym, w ten sposób Niemców do przerwania całej akcji. Był to ważny sukces polskiego podziemia, tak zwane powstanie zamojskie. Jednak to jest temat na inny film. I tutaj w zasadzie już było wyraźnie widać, że część koncepcji opracowanych przez generała Stefana Grota-Roweckiego jako komendanta głównego Armii Krajowej sprawdziła się. I także to y, sprawiło, że generał Stefan Grot-Rowecki był bardzo zadowolony z rezultatów. Y, przede wszystkim y, y, tak zwanego powstania zamojskiego. I wówczas y, Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku niemiecki Wehrmacht ugrzązł na froncie wschodnim pod Stalingradem. Tutaj właśnie generał Sikorski przewidywał, że coś takiego nastanie. Jednak tutaj generał Sikorski uznał, że Armia Czerwona także nie będzie w stanie pokonać Niemców, ani Niemcy nie będą w stanie pokonać Armii Czerwonej. Więc, yy, więc tutaj dojdzie tylko do wykrwawienia obu przeciwników, daleko na wschód od, od Polski. I wówczas, kiedy Niemcy będą wyczerpane, zacznie się inwazja wojsk alianckich na Europę. I wówczas to zagrozi Niemcom. I wówczas, kiedy wojska alianckie zbliżą się do Renu, Niemcy zaczną przerzucać odwody z frontu wschodniego na zachodni. I wówczas w wszystkich krajach okupowanych przez Niemców wybuchną powstania. Oraz powstania robotników, yy, którzy byli ściągnięci do pracy przymusowej w Niemczech, oraz powstania w obozach jenieckich. Tylko tutaj był jeden problem. Otóż udało się stworzyć organizacje konspiracyjne działające w obozach jenieckich, gdzie byli polscy oficerowie, jednak nie udało się przemycić broń oraz yy, także nie udało się podjąć przygotowań, które by umożliwiły wybuch takiego powstania. I na koniec wybuchłoby powstanie yy, powszechne w Polsce, które miało zatrzymać odwody niemieckie, gdyby te byłyby przerzucane przez Niemców w głąb Niemiec do zatrzymania alianckiej ofensywy, czyż powstań narodowych i te transporty właśnie szły bezpośrednio przez Polskę, więc tutaj akcja Armii Krajowej miała właśnie na celu zatrzymanie tych transportów, aby złamać siły Niemców, przede wszystkim zatrzymać niemieckie oddziały. Wówczas Niemcy dostały się pod okupację, a wówczas doszłoby do wyzwolenia krajów okupowanych przy pomocy wojsk alianckich i własnych wojsk emigracyjnych. I to była podstawa do działania dla Komendy Głównej. Jeżeli chodzi o przygotowania do planu powstania powszechnego, chodziło tutaj oczywiście o podstawowe założenie tego planu. Tutaj naczelny wódz generał Sikorski mógł podjąć decyzję o wybuchu takiego powstania, tylko wówczas decyzję co do daty, dzień oraz godziny wybuchu podejmował komendant główny. Ponieważ on miał najlepsze rozeznanie, jeśli chodzi o sytuację okupowanej przez Niemców w Polsce. Tutaj powstanie miało ogarnąć całą bazę, czyli generalne gubernatorstwo, tylko że bez dystryktu Galizien. Miało także ogarnąć Zagłębie Dąbrowskie, Krakowskie, także rejon Krakowa, województwa łódzkiego, ziemi płockiej, zachodniej części województwa białostockiego i także obszar Brześcia nad Bugiem. I tutaj wszystkim najważniejsze zadanie to opanowanie ośrodków komunikacyjnych, administracji i przemysłu. I wówczas reszta terenu miała wpaść sama w ręce oddziałów powstańczych.
Tutaj podjęto przede wszystkim w założeniach planu powstania, powstania powszechnego założono, że w każdym okręgu Armii Krajowej miano atakować i zdobywać tylko najważniejsze punkty, które były trzymane przez Niemców, ażeby nie rozproszyć już i tak małych sił. I wówczas liczono na to, że opanowanie tych bardzo ważnych punktów będzie rozstrzygało o walce w całym okręgu. I wówczas dopiero po uchwyceniu bazy miała rozpocząć się walka o opanowanie wszystkim okręgów Armii Krajowej Zachodnich i okręgów wschodnich. Ponieważ uznano, że podjęcie jednego, jednoczesnego powstania na całym obszarze przedwojennej Polski nie będzie miało powodzenia. Ponieważ zwłaszcza na Pomorzu na przykład, czy, czy w Wielkopolsce, w terenach, na terenach, gdzie akurat władza niemiecka była zdecydowanie silniejsza, ponieważ tereny te były włączone do trzeciej Rzeszy, było to niemożliwe. Ponieważ tam nie mogła się rozwinąć organizacja konspiracyjna, zwłaszcza siatka Armii Krajowej bardzo często była tam w zasadzie często niszczona natychmiast po stworzeniu przez działające organy Gestapo, więc nie, nie było mowy nawet o tym, żeby tam stworzyć bardzo skuteczną organizację konspiracyjną. I poza tym też na przykład na wschodzie element polski był wymieszany z Ukraińcami i Białorusinami, których lojalność wobec państwa polskiego czy też polskiego podziemia była bardzo niepewna. Tutaj właśnie tereny na zachód i na wschód od bazy miały być, czy też mogły być opanowane siłami dyspozycyjnymi z bazy, czyli natychmiast po opanowaniu bazy albo większej jej części miano rozpocząć odtwarzanie, oczywiście w pośpiechu, dużych jednostek piechoty i kawalerii. I tutaj w konspiracji już podjęto przygotowania do takiego właśnie rodzaju działań, organizując na przykład składy z zaopatrzeniem i także gromadząc broń.